Cześć, witam was serdecznie. Jestem X dzisiaj recenzja takiego oto rysika do telefonu, do urządzeń elektronicznych. Także zostawcie suba, dajcie lajka, wejdźcie na Instagram Kaliskiej Lasie, dajcie tam obsa i wbijcie też na TikToka Mini Wróci dwa też, dajcie tam koniecznie obsa i co? Zaczynamy. Zacznijmy sobie klasycznie od e, designu. No i design jest dość prosty, ale też elegancki. Ma tutaj, e, mamy tutaj właśnie czarny kolor, mamy e, też takie elementy e, metalowe, takie z, z takiego, wiecie, e, szarego koloru, bardziej srebrnego, coś takiego i mamy tutaj o, takie, taką, e, takie coś, żeby no, rysować po ekranie. No i e, tutaj mamy taką gumeczkę jakby, taką jak w długopisie, tylko że tutaj służy do e, czegoś innego i design może się podobać. Jeszcze tutaj mamy logo producenta tego rysika, także design jest fajny, jest i elegancki, i dość ciekawy jak na rysik. Także przejdźmy sobie do e, wykonania. Jeśli chodzi o wykonanie tego rysika, naprawdę jest bardzo fajny. Mam tutaj plastik, e, jakby i ten plastik jest bardzo fajny, trochę się ugina, ale to jakby nie przeszkadza w użytkowaniu, naprawdę jest gigaczad, jeśli chodzi o wykonanie. Przejdźmy sobie dalej. Jeśli chodzi o funkcjonalność, przejdźmy sobie dalej do niej. Mamy tutaj wymienne końcówki, mamy tą gumkę. No ja aktualnie nie wiem, gdzie mam te końcóweczki tego rysika, gdzieś je mam położone, ale nie chce mi się szukać. Po prostu ich jakby to się odkręca mi sobie. Także musicie mi uwierzyć. No i tutaj, jak możecie zauważyć, działa tutaj na y, tym ekranie tego iPhone'a. Bez problemu możemy tutaj y, sobie obsługiwać y, właśnie iPhone'a lub inne tam urządzenia, na przykład iPada, y, którego mam obok, znaczy pod spodem. I patrzcie, normalnie no, możemy sobie tutaj y, obsługiwać go i jakby normalnie tutaj ten rysik działa i w miarę płynnie te ruchy wyglądają, chociaż jest takie lekkie opóźnienie, jak widać, ale działa wszystko tutaj. Te wszystkie funkcje możemy sobie obrócić i to też ta druga strona też tutaj działa po prostu i, i tak to wygląda, także no funkcjonalność jest dość spora, bo nie w każdym rysiku możemy sobie wymienić tutaj tę końcówkę, a mamy właśnie dwie tutaj y, takie do właśnie tutaj y, ma mazania po ekranie. Tylko że jedna jest mniejsza, a druga jest większa. Y, także y, przejdźmy sobie dalej do ceny. Jeśli chodzi o cenę, zapłaciłem za niego dwadzieścia złotych i uważam, że za tą cenę ten rysik jest bardzo fajny, bardzo Dobrze mi się z niego korzysta i do takich zastosowań profesjonalnych też bardzo fajnie się moim zdaniem nada i polecam każdemu serdecznie za tą cenę. Także jak mamy już cenę omówioną, przejdźmy sobie do podsumowania i moim zdaniem jak za ten właśnie tą cenę, co wam powiedziałem, to jest bardzo fajny rysik, naprawdę w tej cenie uważam, że no nie da się znaleźć lepszego rysika od tego. Naprawdę on działa bardzo fajnie, ma te, te dwie strony, po których no po prostu wiecie, jedno możemy stosować do tych zadań bardziej profesjonalnych, do jakiejś tam grafiki, a drugą końcówkę możemy służyć, można nam służyć do po prostu mazania po ekranie, rozumiecie, do codziennych tutaj, codziennego posługiwania jakichś tam urządzeń. Także tak to wygląda i mam tutaj właśnie, właśnie te wymienione końcówki, także też to jest plus jak na rysik w tej cenie i uważam, że jest bardzo fajny, polecam, jak, jak mówię go, bardzo, bardzo fajny jest, no. Bardzo go polecam. Wariaty, co? Jak wam się ten materiał podobał, to dajcie subik, dajcie lajka, wbijcie Instagramka i jedenaście, dajcie koniecznie psa i być też na TikToka Mini Brusidła też dajcie obsa i co, będę z wami się, a jeszcze jak ktoś chce płacić na Tipply jakoś tam złotóweczka, coś takiego, to macie link w pierwszej lince kanału. Bardzo, bardzo podziękuję za każde tutaj wpłaconą złotówkę i będziecie też mieli ten link w przypiętym komentarzu w opisie, także te, też nie będziecie musieli nawet wchodzić na kanał, ale jakbyście weszli i po prostu obejrzeli poprzednie filmy, to by było bardzo, bardzo mi yy, przyjemnie po prostu. I co, będę z wami się tak na serio żegnał. Trzymajcie się, do następnych filmów, elo i cześć.